Dobra. Dawno mnie nie było w takiej formie, ale z racji tego, że pojawił się temat, który krąży w przestrzeni, to nie jest nowy temat, bo to będzie temat energii męskiej i żeńskiej. I drogą synchroniczności znajduję nawet na YouTubie ludzi, którzy właśnie dokładnie o tym mówią. I jakby z racji tego, że też słucham właśnie takich inspirujących osób, zaczynają mi się pewne jakby klocki jeszcze układać w całej tej układance. I od czego w sumie chciałabym zacząć, może trochę nieadekwatnie do tego tematu, to ocenianie. No i jak to ja nacisnę ten guziczek i tutaj powiem o tym, że naprawdę jestem daleka od takiego ślepego, staram się bynajmniej nie wpadać w takie ślepe wierzenie we wszystko, co nam mówią główne media, ale również te alternatywne media duchowe. I jednak, żebyśmy po prostu wszystko weryfikowali przez własną intuicję i tą naszą wewnętrzną mądrość, to wewnętrzne przeczucie, bo z jednej strony jest to trochę przerażające, jak działa ten świat, tak teraz trochę na marginesie to mówię, że nam się wydaje, że od czegoś odchodzimy, a potem wpadamy w to bagno, samo bagno, tylko jakby od innej strony. Wydaje nam się, że wybraliśmy zupełnie inną ścieżkę, a potem robimy tak leciutko zakręcamy, że nawet nie widzimy, że znowu wchodzimy do tego samego bagna, tylko od drugiej strony. I mam tutaj na myśli właśnie tą naszą kochaną pseudoduchowość New Age'owską, gdzie wiecie co, ja właśnie dlatego o tym ocenianiu chcę powiedzieć, bo tak tutaj jeszcze wejdę na początek w ten temat. Może jako taka rozgrzewka. Nieocenianie. Tak jak fajnie powiedziała Izabela Kapaniszyn, bardzo to ze mną zarezonowało, że czymś innym jest oceniać sytuację, w ogóle to, co się wydarzyło i tak dalej, a czymś innym jest osądzać człowieka. I to jest piękne, jak głębiej to zrozumiemy, na czym to polega. I dzisiaj słuchałam wykładu, jak znajdę linka, to wam pod filmem to wrzucę. Takiej pani Od fizyki kwantowej, która się chyba nazywa Adamczewska, nie, ja muszę sprawdzić, taka starsza pani. Bardzo piękny wykład, wywiad właściwie to był, po prostu to był wywiad. I ona też mówiła o tym ocenianiu, dokładnie tą samą rzecz. Że ocenianie jest nam potrzebne, bo to jest element naszej nauki. My musimy mieć zdrowe ocenianie, bo inaczej nie wyciągniemy wniosków. Nie jesteśmy w stanie wyzbyć się tego. Znaczy jesteśmy w stanie się wyzbyć, ale kiedy nie oceniamy, teraz mówię to, jak ja to widzę, to kiedy my nie oceniamy, kiedy za wszelką cenę, właśnie idąc tą drogą tej naszej kochanej pseudoduchowości, nic ani nikogo nie chcemy za wszelką cenę oceniać, bo to jest teraz takie nie na czasie i to nie jest droga duchowości, to co się wtedy z nami dzieje? My nie mamy rozeznania, gubimy mapę. Nie potrafimy, nie chcemy, wyrzekamy się tak naprawdę tego wewnętrznego kompasu, naszej wewnętrznej mądrości, naszego wewnętrznego rozeznania, co jest tak naprawdę przefiltrowane przez ten nasz wewnętrzny kompas też moralności, w ogóle czucia, jakie to dla mnie tak naprawdę jest. I to chodzi o wszystko, to chodzi o sytuację, to chodzi o to, jak się jakaś osoba wobec nas zachowuje, o relacje, o wszystko, co nas otacza. Ocenianie tak naprawdę wszystkiego jest zdrowym odruchem, który nas prowadzi do wewnętrznego i co za tym idzie zewnętrznego rozeznania, jak się w tej przestrzeni poruszać. Czymś innym jest osądzać, bo w osądzaniu mieści się jakaś taka kategoryczność, takie kategoryczne podejście. Ja to tak rozumiem, że kiedy osądzamy, to jesteśmy w stanie po pierwsze generalizować, a po drugie, tak jakby powiedzmy, no dajmy na to, czym jest osąd. Że ja oceniam kogoś jako człowieka, który, nie wiem, jest czegoś niegodny, albo w ogóle, że jest głupi, czy cokolwiek. To jest osąd. Ale jeżeli ja oceniam, że ta sytuacja nie jest w porządku, że to nie jest okej, że to nie mieści się po prostu w moim wewnętrznym zakresie moralności, w ogóle komfortu, dobrego samopoczucia, czy cokolwiek, to jest dobre. To jest po prostu dobre, nam to służy. I tak bardzo krótko, Tutaj akurat może generalizując, ale czasami to rozeznanie, to wiecie, to jest takie surfowanie. Trzeba się nauczyć, gdzie, kiedy, co zastosować, jaką technikę, ale generalnie, właśnie generalizując, mam takie wrażenie, że nasz system jakby przygotowywał, zobaczcie, to jest takie dziwne, jak to się stało, że właściwie krótko przed tym, kiedy wydarzyły się na świecie te wszystkie rzeczy, mówię o czymś, co nie wydarzyło się tak naprawdę od bardzo długiego czasu na Ziemi w ogóle, kiedy tutaj sobie grasował pewien ten wirusik, rzekomo. I to nie ma znaczenia, czy tam on był stworzony, czy tam nie, no, moim zdaniem był, ale generalnie, znaczy istniał, nie istniał, tutaj nie o tym są te rozważania, ale bo to zgubiłam wątek, wybaczcie, zgubiłam wątek. Trzymajmy się tego, co chciałam powiedzieć. Jak to się w ogóle stało? W dziwnym trafem, że krótko przed tym, jak na świecie właśnie to się zadziało i później wojna i tak dalej, i tak dalej, kilka lat temu stało się to takie bardzo modne, ta duchowość, i wpuszczano nam dosłownie w tej duchowości cały czas przekazy: wszystko akceptuj, wszystko akceptuj, niczego nie oczekuj, niczego nie osądzaj. To się stało modą. Ta wszechogarniająca akceptacja. I nie ma nic złego w akceptacji. Zaraz do tego jeszcze zmierzę dalej. Ale nie ma niczego złego w akceptacji, tylko że mam takie odczucie mocne, że to była propaganda, uczono nas, tak jakby już nas stresowano, przygotowywano nas w jakimś sensie do tego, żebyśmy potem z dużo większą łatwością przyjmowali pewne rzeczy. Po prostu akceptowali, jak baranki, które po prostu niczego nie chcą osądzać, niczego nie chcą oceniać. Bo przecież w Panie Pół jest też światło. Tak jest. Ale a może nie ma. <laughs> Nie mi to oceniać, właśnie nie mi to osądzać. I kiedy ja wejdę w takie osądzanie człowieka, jaki jest ten człowiek, czy on jest dobry, czy on jest zły, ja wchodzę wtedy w osąd.
Generalizuję. Nie mam prawa tego robić, bo ja nie wiem. Ja widzę tylko jakiś fragment życia człowieka, powiedzmy jakiś dłuższy albo krótszy fragment. Ja nie znam drogi tej duszy i ja nie wiem, co się z tym człowiekiem stanie za 5 lat, skąd on przychodzi, dokąd on zmierza. To nie jest mój biznes, ja tego nie osądzam. Ale jeżeli ja w tym odcinku czasowym, w tej czasoprzestrzeni, tu i teraz oceniam jego działanie jako poranione, jako nienormalne, jako po prostu krzywdzące, to jest okej. Mamy wewnętrzny kompas naszych wartości i nie pozwólmy sobie tych wartości podważać. Nie pozwólmy ich też tak rozmywać, żeby one nie traciły swój kształt, traciły swoją intensywność. I mam takie wrażenie, że to nas prowadzi do takiego rozmemłania, takiego braku. Właśnie do czego nas to prowadzi? Cała ta propaganda, ta manipulacja tej wszechogarniającej akceptacji, żeby nic nie oceniać, prowadzi nas to tak naprawdę po pierwsze do braku rozeznania sytuacji, do braku zaufania też do swojej oceny, czyli do braku zaufania do siebie. Prowadzi nas do, w ogóle nie o tym miałam mówić, także tak to płynie i tak ma płynąć, wierzę w to. Po trzecie, do takiego zamglenia, a po czwarte do takiej bezpłciowości. My stajemy się wtedy tacy zawieszeni w przestrzeni. I do dezinformacji przede wszystkim. To jest era, jak na razie, dezinformacji. Ale uwierzcie mi, ja sobie też potrzebuję w to uwierzyć, wierzyć, na nowo to budzić i nigdy tego nie zdradzać, że chociaż na zewnątrz może być kompletna dezinformacja i możemy być karmieni w nieskończoność różnymi bullshitami, to wewnętrznie mamy dostęp do naszego właśnie rozeznania, a żeby to rozeznanie mogło się odbywać i to nasze poruszanie się w przestrzeni w oparciu o wewnętrzną mądrość, w oparciu o naszą intuicję i właśnie o nasz racjonalny, często logiczny też osąd, ocenę, żeby już teraz trzymać się tego słowa, ocenę, w oparciu oczywiście o czucie, bo to jest intuicja, to się wszystko razem łączy.
To kiedy my się tym posługujemy, to zewnętrzne, cała dezinformacja nie ma znaczenia. Ale jakby mam wrażenie, że robione jest wszystko, żeby nam to odebrać, żebyśmy my nie mieli zaufania do własnej oceny tego, co się dzieje. Także takie jest moje zdanie i widzę to, jak już na przykład, jak zaczynam, widzę to i nawet powiem Wam, że mnie to rozbawia. Mi nigdy nie zależało jakoś specjalnie na subskrypcjach. Wierzę po prostu w to, że do kogo ma to trafić i trafi, żeby go zainspirować. I ja też robiłam to dla siebie, nagrywałam te filmy na tym kanale też tak naprawdę dla siebie, żeby móc do nich wracać, ale też czułam po prostu, że chcę się dzielić ze światem. Ale co zaobserwowałam, to to, że jak zaczynam poruszać właśnie takie kontrowersyjne, <laughs> w cudzysłowie, tematy dla właśnie tej nowej pseudoduchowości, czyli na przykład wrzucam film o tym, że oczekiwanie jest dobre, żebyśmy oczekiwali najlepszego od życia, no to nagle ubywa mi tych subskrybentów tam kilku. I to są śmieszne liczby, żeby nie było, nie? Ale właśnie przez to, że to są śmieszne liczby tych subskrybentów, w sensie ja się i tak doceniam, ja doceniam każdego z Was. Nawet jeżeli to jest tam 100, około 40 czy tam coś osób, naprawdę, z całego serca, ale przez to, że to są takie małe mimo wszystko liczby, no to ja widzę, nie? Wtedy na tych cyferkach, jak to się zmienia. No ale będę szła dalej w ten las obalania różnych bullshitów i mitów, ale to po to, żeby głównie po to, żeby sobie i Wam pokazywać, że my mamy przede wszystkim odzyskiwać zaufanie do siebie prowadzonych przez tą wyższą moc, która jest tu, która ma połączenie, tutaj ta nasza wewnętrzna istota ma połączenie bezpośrednie ze źródłem i z różnymi nawet istotami, które z tego źródła pochodzą. Każdy z nas jest podłączony pod to źródło mądrości i miłości. Ale chodzi mi o to, żeby po prostu ślepo nie wierzyć we wszystko, co słyszymy. I to tyle na temat tych oczekiwań. Ja wiecie, co ja teraz zrobię? Po prostu nie oczekiwań, tylko oceniania. Ja po prostu zatrzymam ten filmik. To będzie filmik w tematyce oceniania. A za chwilę nagram Wam o energii męskiej i żeńskiej.